No cześć, cześć wszystkim <clears throat> użytkownikom gry Hearthstone. Tutaj dziadek zaprezentuje wam kartę Token Druid. Tak jak mówiłem, tutaj e, e, część wa-, z, z was tutaj wszędzie daliście mi znać, żeby pokazać. Pokazałem, pokazałem, no nie udało się w tamtym pojedynku, ale teraz obiecałem, że będzie zwycięstwo. Zwycięstwo. Mamy do czynienia z łowcą demonów. Wow, wow, co tu na, na łowcę demonów wy, wy, wybrać, że tak powiem.
Musisz odpowiedzieć za swe podłe czyny.
No, <clears throat> najlepiej jest mieć na ręce startowej bełkotnika, e, kolcorośl, jak to dziadek mówi, żółwie ninja, <laughs> żółwie ninja, <laughs> zaćmienie, <laughs> grzybowy los, drzewny mur i rój błyskomuch. No ale zo-, e, zobaczymy, zobaczymy, no, co tutaj jest. <laughs> Zaćmienie. E, musimy wszystko odrzucić, no, zaćmienie zostawimy, no. <laughs> Takie <clears throat> zaklęcie będzie kosztowało dwa, e, dwukrotnie, no to, to jest dobra opcja. No ale na, na razie nie, nie, nie ma nic z tego, nie ma nic. Odpuszczamy, odpuszczamy, odpuszczamy. Nie ma nic, nie ma nic, no co, co, co mam powiedzieć, no. Liczyłem na zwycięstwo, ha, ale, ale, ale nic, nic nie, nie, nie dochodzi, nie, nie dochodzi z tego, co mówiłem, tak? Ale dobrze, że, że tutaj powiedziałem, co należy zostawiać na ręce startowej, tak żebyście mieli e, tutaj coś do, e, z dziadka strony do mm, omówienia. No dobra, dobierzemy, dobierzemy trzy karty. No mo, może, może coś się trafi, no. No dobra, raz, dwa, trzy. No mamy ten rój błyskomuch. Okej, dobra. To piękna, piękna, piękna e, karta, piękna tutaj. E, tak jak widzieliście, tam prezentowałem, tutaj naj, najwięcej kosztuje, tak, pięć. W tej talii najwięcej, pięć, tam dwie, dwie karty. No i teraz zobaczcie, o! Ha, ha, ha. No ale teraz jest problem, no właśnie. Musimy, musimy użyć te orzeźwienie, żeby te błyskomuchy walnąć, tak? Błyskomuchy. I zobaczcie, ile mamy ich, ile mamy. <laughs> Sześć, sześć. Jak nam nie zniszczy teraz, to, to będzie, to będzie pięknie, to będzie pięknie, no. <laughs> To będzie pięknie. Wygrana będzie nasza, tak jak obiecałem. No ale teraz zależy od, od, te, od tego, co, co tutaj prze, przeciwnik zagra. Jak, na, jak wyeliminuje, jak będzie w stanie wyeliminować, no to, no to już możemy się poddać. A jak nie <laughs> wyeliminuje, no to wygrana będzie nasza, tak? A wygrana będzie nasza. Także tutaj polecam taką talię. No i już tu le, leci. Jednego walną, walną, drugiego, drugiego jeszcze. Ajajaj, <laughs> nie, trzeciego jeszcze. Ajajaj. <laughs> Dobrze. O, o, oj, oj, oj. No nie, je, jeszcze je. No właśnie, ale tutaj nie, nie ma łat, nie ma łatwo, nie ma łatwo, nie ma łatwo. Dobrze, mamy tu beł, bełkotnika, to <clears throat> należy go zagrać. I teraz tak, zobaczcie, zobaczcie, mamy cztery kryształy many. Ja bym proponował tutaj orzeźwienie, to przyzwiemy bełkotnika jeszcze, tak? Bełkotnika. O, super, elegancko. I teraz dajmy z tym wszystkim, chociaż ja wiem, nie, je, jesz, jeszcze przyzwijmy. <laughs> Je, jeszcze przyzwijmy, o, dajmy te, te. I, te, I teraz należałoby zagrać duszę kniei, tak, duszę kniei. O, i jakby co, przyzywa bełkotnika, a jakby co, to będziemy mieli tutaj e, mm, drze, drzewców, jak zniszczy, jak zniszczy. No dobra, po, polećmy tu. Nie, a tu może tym w twarz lećmy, tak? Tym, tym poleć, polecimy, wyczyścimy stół. Okej. To jest, <clears throat> myślę, do, dobre zagranie. Tutaj widzicie, jak e, doładowałem, że tutaj e, co chwilę wcześniej mówiłem, e, jakby, jak, jak zniszczy, no to będziemy mieli tutaj drze, drzewce dwa dwa. Więc będziemy mo- mogli tutaj furią stada, <clears throat> furię stada e, walnąć, co daje plus jeden, plus trzy. <laughs> Tak, także tutaj elegancko by było, elegancko. No ale czekajmy, czekajmy, no. Dobra, tu leci kradzież życia, ojojoj. No pewnie, że tak, pewnie to tak, pewnie, że tak. <laughs> Nakradnie życia ile, ile można, ile można. Teraz zobaczcie. Proponuję tutaj zaćmienie słońca. No mamy dwie, dwie takie karty, ale, ale no obojętnie, no. Okej. I dajmy tutaj, zobaczcie, taką kartę.
I podwójnie, podwójnie tutaj da, daję, tak? <laughs> Podwójnie. I zobaczcie. Zagrajmy tutaj taką kartę jeszcze. I zob-, zobaczcie. Hmm. Trzy obrażenia, nie, nie. No dobra, to, to już mój, mój błąd, pal licho, no. Tr-, trudno. Leci, lecimy, lecimy. Ale tutaj no e, ogólnie e, <clears throat> był mój błąd, był mój błąd. <laughs> Ale też liczę na, na takie właśnie tutaj, żebyście dawali dziadkowi do zrozumienia, gdzie tutaj dziadek popełnił błąd. To sami widzieliście, <laughs> że niepotrzebnie to zrobiłem. Ale jak dziadek m, m, już, już wiem, że wygrana będzie nasza, to, to już ro, robię, <laughs> robię nieprawdopodobne rzeczy. <laughs> No dobra, no, no popatrz, popatrzcie, no, popatrzcie. Tu już raczej nie, nie daję szans, szans żadnych, tak? Żadnych szans, no. Nawet jak po, po popełnieniu błędu z mojej strony. No dobra, tu, ale tu jeszcze, w to, no ale pamiętajcie, że tu mamy, mamy takie coś, że, że jakby polikwidował, no nawet polikwidował, no to y, będziemy mieli drze, drzewce dwa dwa. <laughs> Więc tutaj sześć będziemy w stanie zadać, no. No już jak ląd się za, zaczyna palić, no to już przeciwnik, podejrzewam, że przeciwnik tutaj już nie, nic, nic nie będzie w stanie zrobić. Nic, no. No kombinuje, no kradzież życia dał jeszcze, no. Dobra, okej. Ale i tak się poddał, tak, i tak się poddał. Chociaż mój błąd, tak, mój błąd. Znaczy błąd, no nie wiem, już tam rzuciłem taką kartę, no <laughs> pali, pal licho, wiedziałem, że zwycięstwo będzie <laughs> nasze, tak? No ma, mamy zwycięstwo. Ło, jeszcze tutaj rew, rewers na nowy miesiąc. Okej, no jakieś gwiazdeczki zdobywamy, no zdobywamy, no. I mamy sre, sreberko. Nie, nie chciałem wrzu- wrzucać jakichś tam filmów tam na początkujących, na początku, tam srebro, wrzu- wrzucę tam złoto, platy, platyna może, o, o, jakieś filmy, platyna, dia, diament to najlepiej, no. Jutro, ma, <clears throat> jutro e, mamy święto, więc za dwie godzinki tam dziadek poświęci, żeby dojść do platyny, no.
No, mo, może i się uda tam na diament, na diament, ale zobaczymy, zobaczymy. Zapraszam na stream sobotni, tak? W sobotę dziadek o osiemnastej stream na żywo prowadzi, <laughs> tak, także zapra-, zapraszam, zapraszam. No tutaj wrzuciłem taki filmik e, Token Druid, e, jak tutaj e, chcieliście. Było, była porażka, było zwycięstwo. Także żebyście mieli tutaj do, coś do e, mm, powiedzenia. Oczywiście tutaj wszy-, wszystkie komentarze, jakby co, no to tam postaram się odpowiedzieć, tak? Co źle dziadek robił, <laughs> co, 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 co źle, co dobrze. <laughs> Tutaj ostatnio na streamie w sobotę już mówiliście, że pomożecie dziadkowi wejść, wejść na legendę. <laughs> To super. Zapraszam, zapraszam. <laughs> Elegancko. Także pozdrówki dla wszystkich i dziękówki, dziękówki. <laughs> Do zobaczenia, do zobaczenia.